Z chwilą zawarcia małżeństwa między małżonkami tworzy się specyficzny ustrój majątkowy zwany wspólnością ustawową małżeńską. W ramach tego ustroju małżonkowie posiadają majątek wspólny, jak też każdy z nich dysponuje majątkiem odrębnym. Z chwilą wygaśnięcia małżeństwa, na przykład poprzez rozwód, ustaje wspólność łącząca dotychczas małżonków i przekształca się w rozdzielność. Od tej pory w zasadzie każdy z małżonków może swobodnie dysponować swoją częścią majątku. Niemniej jednak, jeżeli chcecie Państwo ostatecznie załatwić wszystkie swoje wspólne sprawy, warto pomyśleć o przeprowadzeniu postępowania o podziale majątku wspólnego. W dzisiejszych czasach małżonkowie potrafią zgromadzić pokaźny majątek. Dlatego też aspekt materialny bywa często pikantnym elementem w całej procedurze rozwodowej. Jest kilka sposobów i trybów podziału majątku. Aby nieco nakreślić Państwu zasady, jakie towarzyszą tym podziałom, jakie argumenty można podnosić, jakie wierzytelności potrącać i na jakie korzyści możemy liczyć, przedstawiamy kilka pytań najczęściej zadawanych przez naszych klientów. Dzień dobry.
Dzień dobry. Co wchodzi w skład majątku wspólnego?
W skład majątku wspólnego co do zasady wchodzą wszystkie rzeczy i prawa nabyte przez małżonków w trakcie trwania małżeństwa. Zatem wszystko, co kupiliście Państwo od dnia ślubu aż do dnia rozwodu, należy do Was obojga. Mieszkanie, samochód, sprzęt AGD i tym podobne. Fundamentem majątku wspólnego są uzyskiwane przez Państwa dochody. Najczęściej są to wynagrodzenia za pracę bądź środki z tytułu prowadzonej działalności gospodarczej. Majątek wspólny to także dochód, jaki przynosi majątek odrębny, na przykład opłata za wynajem lokalu stanowiącego wyłączną własność pani męża. Podobnie wygląda sytuacja odnośnie tantiem z majątkowych praw autorskich, praw pokrewnych, akcji i udziałów. Jeżeli jeden z małżonków posiada akcje lub udziały w spółce kapitałowej, to korzyści płynące z tego typu działalności, np. udział w dywidendzie, również przynależy do majątku wspólnego. Majątek wspólny to również środki zgromadzone w OFE i na rachunku Pracowniczego Funduszu Emerytalnego. Wspólne mogą być również prawa, np. prawo najmu mieszkania czy spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu.
To znaczy, że wszystko, co posiadam, należy także do mojego męża.
Nie, dlatego że każdy z małżonków ma również swój majątek odrębny. W skład tego majątku w szczególności wchodzą przedmioty nabyte przed zawarciem małżeństwa oraz służące do zaspokojenia osobistych potrzeb każdego z małżonków, na przykład telefon komórkowy, odzież. Majątek odrębny zasilają również prawa autorskie, prawa pokrewne, inne prawa twórcy oraz na przykład nagrody za osobiste osiągnięcia. Czasami o przynależności danego przedmiotu bądź do majątku wspólnego, bądź do majątku odrębnego decyduje wola osoby trzeciej. Z taką sytuacją mamy do czynienia, Gdy chodzi o spadkobranie bądź darowiznę. Co do zasady, przedmioty nabyte w ten sposób wchodzą w skład majątku odrębnego. Jednak darczyńca bądź spadkodawca może postanowić, że zostaną objęte wspólnością. Musi Pani wiedzieć, że majątki odrębne nie podlegają podziałowi po rozwodzie.
10 lat temu otrzymałam w spadku po rodzicach mieszkanie. Jednak sprzedałam je i za uzyskane pieniądze kupiłam działkę budowlaną. Czy ona również wchodzi w skład majątku wspólnego?
Nie. Mieszkanie, które odziedziczyła Pani po rodzicach, stanowi tylko Pani majątek odrębny. Zatem działka wchodzi w skład majątku odrębnego. Wszystkie zaś przedmioty nabyte ze środków pochodzących z tego majątku automatycznie wchodzą w skład majątku osobistego. Konkludując, Pani mąż nie jest współwłaścicielem działki i nie może żądać jej podziału.
Czy podział może być dokonany wyłącznie przez sąd?
Nie, oczywiście, że nie. Jeżeli Państwo jesteście zgodni co do sposobu zniesienia współwłasności, możecie zawrzeć między sobą umowę. I myślę, że to jest najszybsze rozwiązanie całego problemu. W takiej sytuacji możecie swobodnie kształtować wysokość udziałów, które wchodzą w skład majątku wspólnego. Możecie według swego uznania wskazywać wartość poszczególnych przedmiotów. Umowa o podział majątku wspólnego powinna być zawarta na piśmie. Powinna wymieniać wszystkie składniki majątku wspólnego, ich wartość oraz wskazywać sposób zniesienia współwłasności. Jeżeli natomiast w skład majątku wchodzi nieruchomość, użytkowanie wieczyste bądź spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, wówczas umowa musi być zawarta w formie aktu notarialnego, w przeciwnym razie będzie nieważna.
W jaki sposób sąd może podzielić nasz majątek?
Zasadniczo w trakcie postępowania sądowego majątek jest dzielony w taki sposób, aby przedmioty i wszystkie prawa, które utrzymuje każdy z małżonków, były równe wartością jego udziałowi. Sąd dzieli wszystkie prawa i przedmioty wchodzące w skład majątku. Ustala ich wartość na podstawie obowiązujących cen rynkowych. Podstawowym sposobem podziału majątku wspólnego jest podział fizyczny. Polega on na przyznaniu każdemu z małżonków poszczególnych przedmiotów. Na przykład pani otrzymuje spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu, a mąż samochód i działkę na wsi. Gdyby okazało się, że wartość przedmiotów uzyskanych przez męża ma niższą wartość niż jego udział, mógłby on od pani żądać stosownych dopłat. Niekiedy podział fizyczny jest niemożliwy, na przykład ze względu na to, że w skład majątku wchodzi niepodzielne mieszkanie. W takiej sytuacji ten konkretny składnik majątkowy przyznaje się jednemu małżonkowi i zobowiązuje się go do dokonania spłaty na rzecz drugiej strony. Termin i sposób uiszczenia spłaty określa sąd. Istnieje bowiem możliwość rozłożenia tych spłat na raty, jednak na okres nie dłuższy niż 10 lat.
Prawo własności mieszkania przechodzi na tego małżonka z chwilą uprawomocnienia się wyroku sądu. Trzecim sposobem zniesienia współwłasności jest podział cywilny, który polega na sprzedaży przedmiotów wchodzących w skład majątku wspólnego i podzielenia uzyskanej w ten sposób kwoty pomiędzy małżonków stosownie do wielkości ich udziałów. Taką metodę stosujemy wówczas, gdy nie możemy przeprowadzić podziału fizycznego i gdy żaden z małżonków nie ma takich środków, aby dokonać spłat na rzecz drugiej strony.
Czy zawsze podział dokonywany jest po połowie?
Nie, nie zawsze. Rzeczywiście, co do zasady, małżonkowie mają prawo do równych udziałów w majątku wspólnym. Niemniej jednak nie trudno sobie wyobrazić taką sytuację, w której taki podział byłby krzywdzący dla jednej ze stron, w szczególności gdy małżonek trwonił majątek, nie przyczyniał się do jego powstania. Dlatego prawo dopuszcza możliwość ustanowienia tzw. nierównych udziałów w majątku wspólnym. W ekstremalnych sytuacjach można nawet jednego z małżonków pozbawić jego udziału w majątku wspólnym. Wniosek o ustalenie nierównych udziałów można zgłosić we wniosku o podział majątku wspólnego, w odpowiedzi na ten wniosek bądź w trakcie postępowania sądowego. Dodajmy, że podstawą żądania ustalenia nierównych udziałów w majątku wspólnym może być długoletnia separacja, hulaszczy tryb życia czy uzależnienia jednego z małżonków. Przyczyny takiej natomiast nie może stanowić bezczynność zawodowa małżonka spowodowana jego chorobą bądź kalectwem.
Czy w trakcie podziału majątku sąd weźmie pod uwagę fakt, że zakup naszego wspólnego mieszkania został sfinansowany z moich oszczędności, które zgromadziłam przed ślubem?
Tak, jak najbardziej. W trakcie postępowania sądowego istnieje możliwość rozliczenia tzw. nakładów i wydatków poczynionych z majątku odrębnego na rzecz majątku wspólnego. Wydatek jest to koszt związany z nabyciem nowego przedmiotu, zaś nakład jest to koszt związany z odnową, naprawą, remontem rzeczy już istniejących. W Pani przypadku mieszkanie, które jest składnikiem majątku wspólnego, zostało nabyte ze środków pochodzących z majątku odrębnego. Wniosek o rozliczenie wspomnianych nakładów może Pani złożyć we wniosku o podział majątku wspólnego, w odpowiedzi bądź w odpowiedzi na ten wniosek, bądź w trakcie postępowania. Może Pani to również uwzględnić w trakcie zniesienia współwłasności w sposób umowny. Nie wszystkich jednak nakładów z majątku odrębnego na majątek wspólny może Pani żądać. Przede wszystkim nie może Pani żądać zwrotu pieniędzy, które zostały przekazane na zaspokojenie zwykłych potrzeb rodziny, np. zakup żywności, opiekę medyczną czy odzieży. Podobnie to wygląda w przypadku funduszy przekazanych z majątku odrębnego na utrzymanie i konserwację składnika majątku wspólnego. Na przykład jeżeli były to nakłady mające na celu zaspokojenie podstawowych potrzeb rodziny, jak wyżywienie, opieka medyczna czy odzież. Podobnie rzecz wygląda w przypadku nakładów koniecznych, które miały na celu zabezpieczenie bądź naprawę przedmiotu wchodzącego w skład majątku wspólnego.
A ile kosztuje postępowanie o podział majątku dorobkowego?
Na początkowym etapie sprawy trudno jest przewidzieć całość kosztów, które będzie musiała Pani ponieść. Co do zasady małżonkowie ponoszą koszty postępowania działowego jako postępowania nieprocesowego po połowie. Od wniosku o podział majątku wspólnego musi Pani uiścić opłatę sądową, wynosi ona 1000 zł. Jest to opłata stała, niezależna od wartości dzielonego majątku. Jeżeli przedstawicie Państwo we wniosku zgodny projekt podziału majątku, wówczas ta opłata wynosi 300 zł. Czasami w sprawach o podział majątku wspólnego istnieje konieczność powołania biegłego. Koszt całego postępowania może wzrosnąć od kilku do kilkunastu tysięcy złotych. W sytuacji natomiast, gdy podejmiecie Państwo decyzję o podziale majątku w formie umowy, wówczas musicie ponieść koszt tzw. taksy notarialnej. Wysokość wynagrodzenia dla notariusza jest określona w umowie z nim zawartej, jednak nie może on od Państwa żądać więcej, niż wynika to z rozporządzenia ministra sprawiedliwości.
W jakim czasie od orzeczenia rozwodu mogę żądać podziału majątku i który sąd zajmuje się takimi sprawami?
Z żądaniem podziału majątku po orzeczeniu rozwodu może Pani wystąpić w dowolnym czasie, bowiem to roszczenie nie ulega przedawnieniu. Wniosek natomiast o podział majątku wspólnego kieruje się do Wydziału Cywilnego Sądu Rejonowego właściwego ze względu na miejsce położenia dzielonego majątku.
Czy w ramach podziału majątku sąd może wskazać, który z byłych małżonków i w jaki sposób spłaci długi zaciągnięte w trakcie trwania związku?
Nie. W trakcie postępowania działowego sąd dzieli jedynie aktywa. Nie zajmuje się w ogóle kwestią zobowiązań zaciągniętych przez małżonków. Nie może zatem podzielić długów, które Państwo zaciągnęliście wspólnie w trakcie trwania małżeństwa. Inne spojrzenie na tą kwestię byłoby sprzeczne z interesem wierzyciela. Nawet gdyby sąd w swym orzeczeniu zwolnił jednego z małżonków z obowiązku spłaty długu i zobowiązał do tego tylko jednego, bądź zmodyfikował zakres odpowiedzialności małżonków, takie orzeczenie byłoby nieskuteczne wobec wierzycieli. Jedynym wyjściem z takiej sytuacji jest renegocjacja umowy zawartej z wierzycielem, np. z bankiem, i wyrażenie zgody przez wierzyciela na przejęcie całości długu przez jednego z małżonków.
Czy w postępowaniu o rozwód można jednocześnie przeprowadzić postępowanie podziałowe?
Teoretycznie dopuszcza się taką możliwość, aczkolwiek sądy okręgowe, czyli sądy rozwodowe, rzadko zajmują się podziałami majątku. Po pierwsze, musielibyście Państwo być zgodni co do sposobu zniesienia współwłasności, wszystkich składników, które wchodzą w skład majątku oraz ich wartości. Natomiast jeżeli nie możecie Państwo w tym zakresie osiągnąć konsensusu, bądź jeżeli Wasza sytuacja majątkowa jest dodatkowo skomplikowana, na przykład zaciągnięciem kredytu hipotecznego, radziłabym dokonanie podziału w odrębnym postępowaniu bądź zawarcie ze sobą umowy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.